Tusk naprawdę wiele rzeczy mówi, a co robi?
A co pana to obchodzi?
Wysoka Izbo, znowu wraca kretyński pomysł dopłat dla banków i deweloperów. Najpierw pan minister Paszyk z Trzeciej Drogi rozwala budownictwo społeczne i nawet te grosze zapisane w budżecie okazuje się, że nie trafiają do samorządów i do T B S-ów tak, jak trafić powinny. A potem politycy Platformy zapowiadają kolejny program, który napompuje ceny mieszkań. Ja mam pytanie, szanowni państwo, czy was ci deweloperzy czymś szantażują? Czy oni mają jakieś kompromitujące zdjęcia waszych rodzin albo grożą, że otrują wam psy albo koty? No bo to jest po prostu niezrozumiałe, jak można pchać tak kretyński projekt, który po prostu zniszczy szanse życiowe młodego pokolenia. A jedyne inne racjonalne wytłumaczenie tego uporu w tej sprawie jest takie, że ktoś wam zapłacił za kampanię wyborczą i teraz oczekuje spłaty politycznych długów.
Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo, Donald Tusk zapowiedział, że Polska nie będzie stosowała się do paktu migracyjnego. Byłaby to oczywiście bardzo dobra wiadomość, no ale niestety Donald Tusk nie słynie ze swojej prawdomówności. To jest człowiek, który przysięgał nam wszystkim, że wyrzuci każdego ministra, który zaproponuje podwyższenie podatków, po czym podniósł dwadzieścia jeden podatków. To jest człowiek, który mówił, że nie wybiera się do Brukseli, po czym no, pojechał do Brukseli zostać szefem Rady Europejskiej. To jest człowiek, który obiecywał sto konkretów w sto dni, no i oczywiście nie dowiózł. Nie mamy wyższej kwoty wolnej od podatku, nie mamy benzyny za pięć dziewiętnaście, więc Tusk, Tusk naprawdę wiele rzeczy mówi. A co robi? czterdzieści dziewięć centrów integracji cudzoziemców za pół miliarda złotych oraz zgoda na implementację paktu migracyjnego z jedenastego grudnia. Więc przejdźmy od słów do czynów. Składam wniosek o przerwę, tak żeby Prezydium Sejmu przygotowało uchwałę mówiącą, że Polska nie będzie stosowała się do paktu migracyjnego, bo przyjęliśmy już bardzo dużo uchodźców i nikogo więcej nie przyjmiemy. Skoro można za pomocą uchwały Sejmu przejąć T V P i zlikwidować Trybunał Konstytucyjny, to na pewno też można odrzucić pakt migracyjny.
Bardzo proszę. Dziękuję, doczekałem się. Wysoka Izbo, panie pośle, a co pana to obchodzi? Natomiast, proszę państwa, do pana Zandberga, posła szanownego, chcę powiedzieć tak. No proszę państwa, no jak się płaci, to się wymaga, a pan ciągle zdziwiony. Co do wystąpienia, co do wystąpienia pierwszego dotyczącego wywózek, ja chcę powiedzieć, że w dokumentach, które w Polsce obowiązują, proszę państwa, to straty Rzeczypospolitej w zamordowanych obywatelach to równo dziesięć milionów, a nie sześć. Sześć to było od Bugu do Odry. Dwa miliony wymordowano nam obywateli naszych po wschodniej stronie. Warto dodać w takich razach, że my, proszę państwa, w czasie drugiej wojny światowej straciliśmy dziesięć milionów obywateli. Dziękuję.